Cześć! Witam Cię w poniedziałkowym newsletterze i chciałbym pokazać Ci w tym filmie, jak ważna jest dobra umiejętność, dobre opanowanie różnych sposobów zaznaczeń w programie SketchUp. Najpierw pokażę Ci w ramach nauki albo przypomnienia kilka podstawowych technik, a potem trzy punkty, trzy takie praktyczne przykłady, jak te techniki można wykorzystać w projektowaniu w SketchUp. Zacznijmy od podstaw. Mamy tutaj grę w klasy. Któż nie zna gry w klasy? Na tej grze pokażę Ci podstawowe techniki zaznaczania w SketchUpie. Najprostsza? Oczywiście pojedyncze kliknięcia. Kiedy mam surową geometrię, to pojedyncze kliknięcie zaznaczy mi jakiś obszar lub jakąś krawędź. To na pewno wszyscy już wiedzą. Ale czy wiecie lub czy pamiętacie, że jest jeszcze podwójne i potrójne kliknięcie? Jeżeli dwa razy kliknę w jakiś obszar, w surowy obszar, to zaznaczy mi się ta powierzchnia kliknięta i wszystkie krawędzie, które do niej dotykają. Natomiast jeżeli kliknę trzykrotnie, raz, dwa, trzy, zaznaczyły mi się wszystkie surowe geometrie, które są połączone z tą powierzchnią, w którą kliknąłem. Co ciekawe, jeżeli dwa razy kliknę w pojedynczą krawędź, to zaznaczy mi się ta krawędź i wszyscy sąsiedzi tego elementu, w który kliknąłem, czyli w tym przypadku dwie płaszczyzny. Natomiast możemy również zaznaczać za pomocą pojedynczych kliknięć i trzymania klawisza Ctrl lub Shift. Zobacz, że gdy nacisnę klawisz Ctrl, to przy kursorze pojawia mi się plusik. Jak nacisnę klawisz Shift, to przy kursorze pojawił mi się plus i minus. A jak wcisnę oba te klawisze, Ctrl i Shift, to pojawi mi się minus. Te symbole oznaczają po kolei. Jeżeli trzymam klawisz Ctrl, to każde kliknięcie dodaje mi do zaznaczenia to, co kliknąłem. Mogę zaznaczyć sobie cztery powierzchnie i krawędź. Jeżeli przytrzymam klawisz Ctrl i Shift, to teraz od tego, co jest zaznaczone, mogę odejmować inne zaznaczenia. Na przykład od tego zaznaczenia mogę odjąć tą powierzchnię i tą powierzchnię. Natomiast jeżeli trzymam tylko klawisz Shift, to zaznaczenie będzie się przełączało. Jeżeli coś było zaznaczone, to zostanie odznaczone. A jeżeli coś było niezaznaczone, to właśnie to zaznaczę. Prosta funkcja, ale bardzo przydatna w praktyce, o czym za chwilę. Trzecim sposobem zaznaczania jest zaznaczanie przez przeciąganie myszy. I co ciekawe, to co zostanie zaznaczone zależy od tego, czy przeciągam myszką od lewej do prawej, czy od prawej do lewej. Jak ciągnę od lewej do prawej, to wszystko, co jest w tym prostokącie, który rysuję, ale tylko to, co się w pełni zmieściło w tym prostokącie, zostanie zaznaczone. Widzisz, przeciągnąłem sobie tak, żeby zaznaczyć tylko kółko w naszej klasie i tylko te elementy się zaznaczyły. Jeszcze raz. Zaznaczę sobie tylko ramiona naszej klasy. Zobacz, że mimo iż to również jest zaznaczone częściowo i ta powierzchnia jest częściowo zaznaczona, to finalnie ona nie zostanie zaznaczona. Jak puszczę zaznaczenie, zaznaczyło mi się tylko to, co w pełni mieściło się w moim obrysie.
Ale jeżeli to samo zaznaczenie wykonam od prawej do lewej, zobacz, że zmieniła się ramka na przerywaną, to teraz ten kawałek powierzchni i ten kawałek powierzchni znajduje się już w moim obrysie. I w takiej sytuacji, jeżeli ciągnąłem od prawej do lewej, to wszystkie elementy, które chociaż troszeczkę dotknęły mojej ramki zaznaczenia lub w niej się znalazły, zostaną zaznaczone. Także kierunek zaznaczania ma znaczenie. To, co pokazywałem, dotyczy tylko surowych geometrii, bo w przypadku, gdy mamy obiekt, który składa się z pojedynczych innych obiektów, z komponentów lub grup, to w tym momencie podwójne kliknięcie czy potrójne kliknięcie w dany obiekt oczywiście spowoduje, że wejdę do środka tego komponentu. Zatem w ten sposób nie możemy zaznaczać komponentów i obiektów, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby zaznaczać sobie te elementy właśnie przez przeciąganie od lewej do prawej lub od prawej do lewej. Te techniki zaznaczania są bardzo przydatne i warto sobie je poćwiczyć. I teraz przyszedł czas na to, żeby pokazać Ci właśnie te trzy fajne, praktyczne przykłady, które pokazują, że znajomość tych technik zaznaczania jest bardzo przydatna i praktyczna. Zobacz. Mamy tu taki model pokoju i wykorzystajmy sobie techniki zaznaczania, które pokazałem Ci przed chwilą, do pewnych konkretnych zastosowań. Zastosowanie praktyczne numer 1. Zmierzmy szybko powierzchnię naszych ścian, aby wiedzieć, ile farby potrzebujemy do ich pomalowania. Przyjmijmy, że te dwie ściany oraz ten narożnik będzie malowany jedną farbą. Zobaczmy, jaką mają powierzchnię. Wchodzę do środka mojego obiektu tak, żeby mieć dostęp do surowych powierzchni. Klikam w pojedynczą powierzchnię i powierzchnia drzwi jest wyłączona z tego zaznaczenia. Następnie przytrzymuję klawisz Ctrl, aby dodawać do zaznaczenia i klikam jeszcze w tą małą ściankę, w ten krótki boczek i w tą długą ścianę. Zaznaczyłem cztery ściany, dokładnie te powierzchnie, które będą malowane i zaglądam teraz do mojego Entity Info, czyli do zasobnika. Tutaj w opcji Area mam powierzchnię 18,1 m2. Szybkie przeliczenie, ile farby schodzi na metr kwadratowy i już wiemy, ile tej farby będzie potrzeba. W bardzo prosty sposób oczywiście od tego zaznaczenia możemy odjąć powierzchnie, które nas nie interesują. Przytrzymuję klawisz Ctrl i Shift i załóżmy, że na przykład ten słupek będzie malowany na inny kolor. Gdy odjąłem od zaznaczenia te dwie powierzchnie, już widzimy, że również ta wartość została tu zaktualizowana. Czy to nie jest wygodne? Banalnie proste, a jakże praktyczne. Oczywiście tak zaznaczone ściany możemy również natychmiast pomalować, na przykład na jakiś piękny różowy kolor. Najpierw zaznaczyłem wybrane powierzchnie, a następnie kliknąłem je naszym wiaderkiem. Proste. W tym przypadku wykorzystaliśmy selektywne zaznaczanie z użyciem Ctrl i Shift, tych dodatkowych klawiszy. Teraz zobacz bardzo praktyczne wykorzystanie podwójnego kliknięcia. Wyobraźmy sobie, że w tym naszym projekcie chcemy najpierw obliczyć, ile listew przypodłogowych potrzebujemy w naszym pomieszczeniu, a następnie nawet chcemy je szybko narysować. Co potrzebujemy?
Potrzebujemy obrys naszego pokoju. Ten zaawansowany kształt, który tutaj jest, możemy oczywiście odrysować ręcznie, ale po co, jeżeli on już jest przecież tam narysowany? Wystarczy wejść znowu do surowej powierzchni naszej podłogi, dwa razy kliknąć w podłogę, co spowoduje, że zaznaczyła mi się powierzchnia podłogi oraz cały jej obrys, a następnie odejmijmy od tego zaznaczenia tylko powierzchnię, tak żeby została krawędź. Przytrzymuję klawisz Ctrl, Shift, tak żeby przy kursorze był minus i klikam w powierzchnię. Odjęła mi się surowa powierzchnia, a zaznaczone mam teraz tylko i wyłącznie krawędzie. Od tych krawędzi dalej mogę sobie odejmować to, co nas nie interesuje. Czyli te pojedyncze krawędzie tu w tym miejscu mogę odjąć tak, żeby nie były już zaznaczone. Jeszcze tutaj z tej strony na pewno też jest i jeszcze ten element. Jak się oddalę, przyjrzę się, to jest na niebiesko zaznaczone dokładnie linia, w którym mają znajdować się listwy przypodłogowe. Co zrobimy? Ctrl C, wychodzę z tego zaznaczenia i Ctrl V gdzieś obok. I tak oto uzyskujemy przebieg naszych listew przypodłogowych. Ale co jeszcze? Znowu możemy zajrzeć do zasobnika i tym razem widzimy, że długość tej zaznaczonej linii wynosi 1508 cm, czyli 15 metrów listwy przypodłogowej potrzebujemy, aby w ten sposób uzupełnić pomieszczenie o te listwy. Super, tą wiedzę już mamy, możemy śmigać do sklepu, ale jeszcze zanim to zrobimy, to w minutkę narysujmy sobie te listwy przypodłogowe i wstawmy do projektu. Narysuję sobie profil naszej listwy. Załóżmy, że będzie to prosta listwa o grubości 1 cm i wysokości na przykład 5 cm, może troszeczkę zaokrąglona w tym miejscu. I teraz, kiedy mamy zaznaczoną naszą całą ścieżkę tej listwy, wybieram narzędzie Follow Me, zaznaczam ten profil. Tada! Cały obrys naszych listew narysował się automatycznie. Trzy razy w niego kliknę, aby zaznaczyć całą geometrię. Wykorzystałem potrójne kliknięcie, zamieniam całość w komponent i te nasze listwy wrzucam w miejsce, w którym powinny być od początku. Tada! Listwy przypodłogowe zrobione. Minuta czasu. Wykorzystaliśmy bardzo sprytne techniki zaznaczania oraz narzędzie Follow Me. I teraz możesz już pobiec do sklepu po zakupy. A trzeci przykład praktycznego zastosowania różnych technik zaznaczania właściwie już Ci pokazałem. Potrójne kliknięcie pozwala nam zaznaczyć całą surową geometrię, na przykład po to, aby właśnie zamienić ją w komponent lub w grupę. Kiedy mamy coś bardzo skomplikowanego, jak te nasze listwy, które przed chwileczką mieliśmy, albo na przykład takie ściany. Gdyby one jednak jeszcze cały czas były surową geometrią, byłyby rozbite, niezamienione w komponent, to aby teraz całe te ściany zaznaczyć za pomocą narzędzia przeciągania, to czasami może się okazać, tak jak tu w tym przypadku, że zaznaczyliśmy jeszcze okno. Trzeba by je odjąć od zaznaczenia. To nie jest super metoda. Lepiej jest do zaznaczania całej surowej geometrii, którą chcemy zamienić w komponent lub grupę, jest właśnie wykorzystać potrójne kliknięcie. Trzy razy klikam, zaznaczyło się wszystko, co było surowe, co się dotykało i teraz wybieram utwórz komponent i zrobione. Wydaje się, że zaznaczanie w programie SketchUp to strasznie nudny temat, ale w praktyce jest niezwykle przydatny, dlatego bardzo mocno zachęcam Cię już teraz, tuż po zakończeniu tego filmu, do samodzielnego przetestowania tych technik. Jeżeli nie znałaś, nie znałeś ich, to na pewno warto je utrwalić teraz na gorąco w Twojej głowie. Pozdrawiam, miłego SketchUpowania, cześć!